Cześć, witamy Was serdecznie a, z Egiptu, dla odmiany, z hotelu e, Amwaj Blue Beach Abu Soma. Mm, Hotel e, położony około czterdziestu pięciu kilometrów od samej Hurgady, w bardzo wietrznym regionie teraz, szczególnie, bo na pewno widzieliście, że w całym Egipcie strasznie wieje. A dziś już troszeczkę lepiej, można wyjść w koszulce samej. A, <laughs> I co?
Albo nie.
I pokażemy Wam, jak wygląda hotel, otoczenie hotelu. Oczywiście decyzję sami podejmujecie na koniec, czy ten hotel Wam się podoba, czy też nie. Także zapraszamy do oglądania. Wokoło hotelu klasycznie budowa. <laughs> E, ale tak naprawdę oprócz tej budowy, która w sumie wcale nie przeszkadza, są jakieś sklepiki, strasznie zawyżone ceny, jak to monopolista, bo tutaj poza hotelem tak naprawdę nie ma zbyt wiele, e, oprócz e, pustyni. A, natomiast takie podstawowe rzeczy, jeśli będziecie chcieli kupić, to możecie je zakupy zrobić tutaj. Tu jest także e, apteka, e, jakaś klinika medyczna. A po większe zakupy polecamy pojechać do e, Safadży, to jest raptem trzy i pół kilometra stąd, lub do Hurgady, ale to już jest wycieczka. Lub e, do Hurgady, to już jest już wycieczka trochę dłuższa, czterdzieści pięć kilometrów i rzeczywiście się tam jedzie. Natomiast to jest taka podróż gdzieś na kilka godzin do Safadży, można wyskoczyć dosłownie na trzydzieści minut, jeśli ktoś ma ochotę. Koszt taksówki to jest w dwie strony dziesięć dolarów. Koszt Ubera raptem dwa dolary, sto funtów egipskich. Aktualnie funt egipski jest po pięćdziesiąt, jeden dolar jest po pięćdziesiąt funtów egipskich. No dobrze, no to wejdźmy do hotelu i pokażemy Wam, <clears throat> jak on wygląda, jakie są nasze odczucia, jakie naszym zdaniem są plusy i minusy tego hotelu. Jeśli chodzi o samo wejście, recepcja jest bardzo w porządku. A tu jest recepcja, zaraz na samym wejściu. Pan bez problemu udostępnia pokoje. Zasadniczo nie mieliśmy większego problemu z dostaniem dwóch pokoi tak naprawdę obok siebie. Po lewej stronie jest lobby bar, drinki serwowane od dziesiątej rano do północy. A tuż obok mamy Columbus Coffee, Cafe. Świetna kawa, ekspres kolbowy. Także zachęcam, jeśli będziecie tutaj, no pójście sobie na kawkę. Byliśmy w okresie walentynek, także Jakieś tam dekoracje jeszcze są. E, odnośnie imprezy walentynkowej w, tej, w tym hotelu wolałbym to przemilczeć, bo, bo się nie popisali. E, zasadniczo jeśli chodzi w ogóle o animację w tym hotelu, jest naprawdę źle. Animatorzy raczej robią pokazówkę do zdjęć, do nagrania sobie filmów, a nie do zabawiania, że tak powiem, turystów, klientów tego hotelu. My, my nie mamy z nimi doświadczeń, prawie żadnych, bo nie istnieli praktycznie. Tu jeszcze pozostałości po kolacji walentynkowej. Była chyba najgorszą kolacją na przestrzeni tego tygodnia, gdy tu jesteśmy. I wchodzimy do restauracji głównej. Oprócz tej restauracji są jeszcze trzy restauracje à la carte, dwa razy można skorzystać. Jeśli chodzi o samo jedzenie, śniadanie, obiad, kolację, na przyzwoitym poziomie, dość czysto. Codziennie <clears throat> podawane jajka w różnej formie, czy na twardo, czy omlety, czy jajka sadzone, co kto lubi. Tutaj kolega, prawda, robi omlety bardzo dobre. A codziennie rano croissanty, wypieki różnego rodzaju, pizza dostępna non-stop, sery. Sery egipskie nie są zbyt pyszne, natomiast co kto lubi. One tutaj codziennie są świeżo krojone i to jest też plus. Oczywiście w restauracji kawa, herbata, napoje, owoce. To wszystko można tak naprawdę na bieżąco jeść. Bardzo dużo sałatek, różnego rodzaju serów, płatki dla dzieci, mleko, owoce, jogurty, dżemy, nie dżemy, słodycze. Czyli taka typowa egipska klasyka. Wszystko, wszystko jest powtarzalne w każdym, w każdym hotelu w Egipcie. Restauracja składa się z części wewnętrznej oraz takiego patio zewnętrznego, ale ze względu na panujący wiatr w ostatnim czasie nikt chyba nie korzystał z tego patio. Wiało tutaj tak, że trzeba było chodzić naprawdę w grubym dresie. Ale dzisiaj szczęśliwie, dziś jest piętnastego lutego, czyli dzień po walentynkach, wiatr ustał, czyli będzie już taki klasyczny, ciepły Egipt. I patrząc na prognozę pogody, możemy Wam powiedzieć, że teraz już można przyjechać tutaj. No my przyjechaliśmy w okresie, w okresie mocno wietrznym. To nie zmienia e, postaci rzeczy, że się zjaraliśmy. A, tudzież się pięknie opaliliśmy. <laughs> e, Słońce operowało z taką samą intensywnością, natomiast wiatr powodował, że było chłodno, przez co nawet nie czuliśmy, kiedy nas tak bardzo połapało, połapało to słońce. Wychodzimy na Columbus Cafe. Naprawdę polecam. Tutaj kawa to jest moc, bardzo mocny punkt tego hotelu. Tutaj panowie robią naprawdę dobrą kawę. Często w, w Egipcie mamy problem z piciem, z napiciem się dobrej kawy. Jest to rozpuszczalna kawa albo jakaś z ekspresu przelewowego obrzydliwa. Tutaj ekspres kolbowy, świeżo mielona kawa, bez umiaru, bez dodatkowych kosztów można pić. Wychodzimy teraz na teren z basenami. Hotel zbudowany w taką dużą literę U. Może i zachęcająco, natomiast stanowiło to dość duży problem właśnie przy dużych wiatrach, bo właśnie tutaj na terenie tego małego cypelka pod dachem dochodziło do małych tornad. Te wszystkie meble tutaj fruwały, bo wiatr nie miał gdzie uciec, więc kręcił tutaj w środku dość ostro. Hotel ma trzy baseny tak naprawdę, z czego jeden podgrzewany w okresie zimowym. Jeśli chodzi o leżaki, jakiegoś większego problemu nie ma. Oczywiście ludzie rezerwują leżaki sobie od samego rana, natomiast znaleźć leżak czy przy basenie, czy na plaży nie jest większym wyzwaniem. Ten basen pierwszy jest z wodą niepodgrzewaną. Teraz w okresie zimowym naprawdę jest to bardzo zimna woda, chyba zimniejsza niż w morzu. Tak, mnóstwo zieleni, ładnych kwiatów, ale tylko po jednej stronie. Dlaczego? Dlatego, że druga strona hotelu jest praktycznie cały czas w cieniu. A więc tam nie rosną już takie piękne kwiaty i ta zieleń też nie jest tak zadbana po tamtej stronie jak po tej. A przy basenach oczywiście są dwa bary. Jeden tutaj, pierwszy, który łączy ze sobą dwa baseny. A bardzo miła obsługa, duże plastikowe kubki wielokrotnego użytku, ale duże, nie takie mikroskopijne na jednego łyka. A drugi bar jest już łączący baseny z plażą. <clears throat> Ten basen jest chyba największy. Jest to basen z wodą podgrzewaną. Głębokość maksymalna sto sześćdziesiąt centymetrów.
Więc dla dzieci akurat ta ostatnia część się nie nadaje, natomiast tu na samym początku jest nawet chyba i sto dwadzieścia centymetrów, dokładnie tak. Więc to jest takie fajne miejsce dla dzieciaków, żeby się mogły pobawić. Są dostępne oczywiście wszelkie akcesoria, piłki, żeby pograć, czy też właśnie bramki. Jest jacuzzi. Jacuzzi ma cieplejszą wodę niż basen. Zadziwiający. W Egipcie to jest zadziwiająco, może tak, bo nie zawsze jest to norma. Zazwyczaj w jacuzzi czy pseudo-jacuzzi jest woda z basenu. Tutaj jest woda specjalnie podgrzewana. E, oczywiście punkt wymiany ręczników, klasycznie. Są tutaj dwa umiejscowione przy, jeden przy basenie, drugi przy plaży. Ręczniki bardzo fajne, duże, prawie na cały leżak. Także e, pod tym względem to jest na plus dla hotelu. Część miejsc już pozajmowana, ręczniki porzucone. E, w okresie zimowym są wieczorne show. Jakość ich nie jest jakaś taka wybitna, to nie jest to samo, co było chociażby w hotelu Aladdin.
I pół godziny i
Trwają pół godziny, a <laughs> z długim czasem na przebieranie się między kolejnymi aktami danego show. Natomiast no, odbywają się, można się napić w spokoju drinka. Jest do tego zbudowany namiot, nazwali go Winter Garden. Tam po lewej stronie, tuż za budynkiem. Jakby jest to taka, w okresie tych dużych wiatrów, jak teraz były, no to myślę, że to, to jest całkiem fajne rozwiązanie, że można pójść pod jakiś właśnie namiot, usiąść i napić się czy drinka, czy coś ciepłego. Ptaszki. Teren nie jest jakiś olbrzymi. Zobaczcie, że idziemy chwilę tak naprawdę i obeszliśmy już praktycznie cały hotel. A przed nami w tym budynku restauracja zarówno libańska, byliśmy w niej, całkiem niezłe jedzenie wieczorem, natomiast w trakcie wiatru, tych, tych, tych wiatrów, ponieważ to nie jest zamknięty budynek całkowicie, ciężko było wysiedzieć. A w ciągu dnia służy jako um, zamiennik, powiedzmy, obiadu, czy już późniejszy obiad, jakaś zupa, jakieś owoce, kanapki, frytki, pizza. Nomen omen, tu trzeba oddać, że pan od pizzy ma na imię Mohamed, robi naprawdę dobrą pizzę na cieniutkim cieście. A może wam nawkładać co tylko chcecie tej pizzy, na oliwie, z oliwek, więc nie jest to taka typowa pudełkowa podróbka. Pizze są naprawdę bardzo smaczne.
Siłowni.
Tak, tu jest spa oraz siłownia. Widzieliśmy, że ludzie korzystali. My nie. My nie korzystaliśmy intensywnie. Nie korzystaliśmy też wcale.
Było zimno.
Tu jest drugi bar, z niego korzystaliśmy już. <laughs> Ta sama historia. Szybka obsługa, niezłe drinki. Nie żałują alkoholu, nie żałują napojów. Oczywiście klasycznie już Sprite, Cola, Fanta, co tam kto lubi. Dochodzimy do plaży. Na plaży fajnie rozwiązane parawany, szczególnie w okresie tym mocno wietrznym. Można je przestawiać, tak naprawdę całkowicie się zabudować. Plaża czysta, nie jest jakaś zaśmiecona.
Ale niestety nie udało nam się za bardzo skorzystać z tego morza.
Tak, natomiast ponieważ wiatry dochodziły tam do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, morze zostało przez Izbę Turystyki zamknięte, więc nie pojechaliśmy ani ponurkować, ani za bardzo posnurkować tutaj nie mogliśmy. Mieliśmy tylko jedną okazję, żeby wejść do morza. A tak wyglądają leżaki wraz z parawanami. Nie jest to już pierwsza jakość, natomiast są, e, są bardzo e, efektywne, działające, e, materace miękkie, więc super. Jak widzicie, tutaj obsługa dba o to, żeby piasek był wyrównany. Są huśtaweczki działające. Zaprezentuj, jak działa huśtawka. Proszę Państwa, a huśtawka działa właśnie tak. <laughs> Świetnie. Mamy przynajmniej udokumentowane, że korzystaliśmy z huśtawki. A, oraz molo. Molo jakieś trzysta pięćdziesiąt metrów, a, dzielone gdzieś po dwóch trzecich trasy, a, z płytką dość wodą dwa, dwa i pół metra, a, gdzie można sobie posnurkować. Chociażby z dziećmi. Dalej już jest głębsza woda. A jak widzicie, flagi teraz jedna czerwona, jedna żółta, więc prawdopodobnie uda nam się dzisiaj wejść ostatni raz do morza.
Dzisiaj
Widok fantastyczny, naprawdę. Morze czyściutkie. Ładne zejście tu. W ogóle to w przeciwieństwie do Sharm, gdzie są klify, tutaj e, po oddaleniu się tak naprawdę od Hurgady można wejść do morza tak po prostu. Nie trzeba zasuwać pomostem. Tu nie ma jakiejś drastycznej rafy, raczej kamienie pozostałości po rafie. Nic ostrego. Natomiast za hotelem nie ma nic. Są góry, dalej jakiś hotel, ale to jest dobre półtora kilometra do tego hotelu.
Ale fajny spacer.
E, świetny spacer, polecamy. Mnóstwo muszli, rafy koralowej. E, natomiast e, Za hotelem no, nie uświadczycie żadnych atrakcji oprócz spaceru.
Nie no, oferują safari.
Możecie skorzystać standardowo z usług safari, możecie pójść nurkować, jeśli będzie ładna pogoda, możecie pograć w siatkówkę, możecie pograć
Pada. Tutaj jest też tenis.
w ping-ponga, w ping-ponga, no, piłką nożną. Także wybór, zasadniczo wybór atrakcji tutaj jest. Jeśli ktoś lubi owoce morza, to nie to miejsce. To nie jest hotel dla osób, które gdzieś lubują się w owocach morza i, i w rybach. Nie, naprawdę tutaj takiego, takiego jedzenia nie znajdziecie, a jeśli znajdziecie, będzie po prostu niesmaczne. Nie potrafią tego przygotowywać, nie wiem dlaczego. A kalmary zrobili raz i zrobili je tak źle, że naprawdę podziękowaliśmy. A, chyba raz tylko, czy dwa razy była taka w miarę zjadliwa ryba, więc tutaj raczej ryż, e, wołowina, dobra, dobre mięso, dobre wypieki, e, nie owoce morza.
Mięsko dobre.
E, hotel ma około czterystu pokoi, tak naprawdę nie wiem dokładnie ile. Wygląda to e, na tyle. Mm, Trzypiętrowe, tak naprawdę z parterem to czteropiętrowe budynki, budynek ciągnący się po od, od lewej do prawej. A pokoje standard egipski, ale dość przyzwoite, przestronne, wszystko w nich działa. A nie zauważyliśmy jakiejś gigantycznej pleśni czy grzyba. A natomiast kolejny mankament, ekipa sprzątająca, chociażby pokoje. Czy zostawisz dolara, czy pięć dolarów, czy nic nie zostawisz, będziesz miał dalej taki sam śmietnik. Pościelą ci tylko łóżko.
I zostawiam otwarte drzwi.
Do... Potrafią zostawić otwarte drzwi do pokoju po sprzątaniu. Nam to trochę przeszkadza, mamy trochę tego sprzętu jednak. Eee, nie mówię, że
To fakt, zdarzyło się to raz.
w Egipcie kradną, ale ja się nie czuję komfortowo z tym, że ktoś zostawia otwarty, otwarte drzwi do mojego pokoju, gdzie na wierzchu leżą różnego rodzaju sprzęty, chociażby elektroniczne. Oczywiście korzystamy z sejfu, żeby było jasne, ale no nie wszystko wejdzie do sejfu. Nie każdy, nie każde urządzenie jesteście w stanie do niego wsadzić, bo one są małe. Jeszcze trzeba schować portfel, dokumenty, paszporty. Jak się uzbiera, to nagle robi się ciasno.
Się dla dwóch osób.
Tak jest. Widzicie, teraz idziemy już tą ciemną stroną. Tutaj słońce nie dosięga, a jeśli dosięga, to może w lato częściej. Teraz jest okres zimowy. A tak wyglądają Pokoiki. Zaraz Wam pokażemy, jak wygląda nasz pokój. To jest nasze, nasze e, patio, taras, nie wiem, le terrasse przed naszym, przed naszym pokojem. A w tym hotelu zupełnie inaczej niż w innych bardzo chętnie przyjmują bakszysz, łapówki, dolarki, a, szczególnie na recepcji. A, natomiast e, pamiętajcie, że nie jesteście zobligowani do tego i nigdy nie musicie nikomu nic dawać. Jak widzicie, hotel malutki. Teraz Wam pokażemy pokój. Trochę my go zaśmieciliśmy też, bo dopiero wstaliśmy. Jest wcześnie rano, bo jest ósma rano i chcieliśmy nagrać specjalnie taki tour dla Was. Także po wejściu mamy, o proszę bardzo, mamy family room, łazienka, wanna, oczywiście prysznic, jakieś dyspensery, umywalka, klasycznie chusteczki, suszarka, czyli wszystko, na czym nam zależy, szafa pod zabudowę wraz właśnie z tym gigantycznym sejfem, my już go szczęśliwie opróżniliśmy. Dodatkowa kołdra, jeśli ktoś potrzebuje. Fajne, że codziennie dostali, dostawaliśmy wodę mineralną, e, świeżą kawę, oczywiście w saszetkach, ale jest, e, herbatę. Mieliśmy w sumie trzy łóżka, pozwolono nam je złączyć, kanapę, telewizor, cały pokój od jakby nie jakiś gigantyczny, nie mały też, nie ma jakiegoś specjalnego wyposażenia, klimatyzacja działa. I chyba tyle. No, jeśli chodzi o oprowadzenie Was po tym gigantycznym hotelu, to możemy powiedzieć, że to już koniec. Żegnamy się z Wami bardzo serdecznie.
Dzisiaj w końcu jest ciepło.
Dzisiaj jest ciepło, idziemy się poopalać, po, popływać i wieczorem do Polski. Także ostatnie chwile w tym cudownie ciepłym kraju dzisiaj. <laughs> Trzymajcie się, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia z następnego hotelu.
Idziemy jeść.
Jeszcze raz pozdrawiamy.